Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dziś mam dla Was wyjątkowego gościa, doktor Katarzynę Osipowicz.
Dzień dobry, witam.
Z panią doktor znamy się już od wielu, wielu lat. Nie ukrywam, że korzystałam kilka razy z usług kliniki Ot co i to właśnie pani doktor odczarowała moją twarz, ponieważ nie miałam górnej wargi. Pamięta pani doktor mnie? Bez górnej wargi? I wy teraz patrząc na mnie nie widzicie tej medycyny estetycznej, bo tak naprawdę nikt nie zwrócił mi nigdy uwagi, że mam zrobione usta, a ja czuję się zupełnie inaczej. Dużo lepiej, dużo bardziej komfortowo, bardziej jestem pewna siebie, bo w mojej twarzy nastąpiła jakaś taka harmonia i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna, bo to bardzo odmieniło moje życie. I ja tak uważam, że medycyna estetyczna jest dla wszystkich, jeśli estetycznie, delikatnie potrafimy z niej korzystać.
Mhm.
Bo przecież to nie musi być na zasadzie bardzo dużo wypełniaczy, bardzo dużo botoksu, moja skóra to zniesie, versus nie robię nic, starzeję się z godnością. Mam wrażenie, że jest dużo miejsca pomiędzy tymi dwoma obozami i ja tak się czuję po wyjściu zawsze z kliniki, że ta skóra jest odświeżona, ja wyglądam lżej. O to chodzi, prawda?
Mhm.
Ale ja mam kilka takich pytań, które bardzo mnie nurtują i może pani doktor odpowie, bo jestem ciekawa aktualnych trendów w medycynie estetycznej. Co teraz, po co przychodzą teraz pacjentki do kliniki?
Mamy dzisiaj dwa obozy. Mamy obóz stymulatory, który w klinice chce tylko stymulować tą skórę, wręcz ja muszę je stopować.
Mhm.
I mamy drugą grupę pacjentek, która krzyczy głośno, chce lifting, wszystko rozpuszczamy. A my musimy znowu znaleźć ten złoty środek i dobrać zabieg odpowiedni do kondycji skóry i odpowiedni do wieku.
Mhm.
Bo absolutnie nie zgadzam się i głośno mówię stop, nie jest czas, dwadzieścia dziewięć czy trzydzieści lat, żeby wykonywać lifting u tak młodych kobiet i na przykład rozpuszczać niewielkie objętości kwasu hialuronowego, które były podane w bardzo prawidłowy sposób, precyzyjnie, żeby chociażby, nie wiem, delikatnie podkreślić e, okolice żuchwy, tak zwany model look, i czy podkreślić kontur, e, owal, dodając odrobinę kwasu hialuronowego, żeby na przykład zrównoważyć proporcje i dodać nieco objętości i wyciągnąć okolice brody.
Mhm. Czyli tak młode dziewczyny przychodzą i proszą o lifting, tak naprawdę naciągnięcie skóry.
Tak, te młode dziew-, tak, te młode dziewczyny zaczynają ulegać modzie, chcą wręcz poddać się inwazyjnym zabiegom, jakim jest lifting chirurgiczny, nie myśląc o tym, że będą miały bliznę, chociażby w okolicy ucha, czy też w okolicy niby linii włosów, która pewnie wygoi się dobrze i będzie mało widoczna.
Zdarza się? Mhm.
Tylko moje pytanie, co one chcą zrobić w momencie, kiedy będą miały lat pięćdziesiąt, czterdzieści plus?
No właśnie. E, więc bardzo mnie ciekawi, jeżeli przychodzi taka trzydziestolatka, co pani doktor zamiast tego liftingu odwieść ją od tego pomysłu i co innego można jej zaproponować?
Mhm.
Takiej trzydziestoletniej kobiecie przede wszystkim trzeba wytłumaczyć, że musimy działać nad kondycją i jakością jej skóry, aby ta skóra wolniej się starzała. Więc ja często tworzę tak zwane plany terapeutyczne, tak zwaną medycynę combo, gdzie łączę zabiegi laserowe, zabiegi z wykorzystaniem technologii wraz z zabiegami mocno stymulującymi skórę, jak kwas polimlekowy, hydroksyapatyt wapnia, czy też inne substancje, które będą miały tą skórę zagęścić, ujędrnić i poprawić ich kondycję. A technologia będzie ją również liftingować, czy też niwelować jakieś drobne przebarwienia, czy też nierówności. To daje mi naturalne efekty, to przywraca jędrność, blask tej skórze i oczywiście też nie boję się wykorzystać kwas hialuronowy jako wypełniacz.
Dobrze, to w takim razie y, lifting dla czterdziestolatki czy pięćdziesięciolatki, czy nie można tego jakby mm, kierować się wiekiem?
Mhm.
Y, albo przejdźmy przez to konkretnie. Co dla czterdziestolatki?
Mhm. Dla czterdziestolatki w zależności od kondycji skóry, w zależności od tego, czy wcześniej korzystała z medycyny, czy też nie, też jak mocno ma na przykład opadniętą skórę, czy ta skóra jest wiotka.
Mhm.
Też często musimy mocno e, wsłuchać się w jej potrzeby i też w jaki sposób ona funkcjonuje, na co sobie może pozwolić.
Mhm.
Jeżeli jest cierpliwa, to ja bardzo lubię jednak nad tą skórą popracować i jeżeli ona będzie nie do końca usatysfakcjonowana, wtedy odesłać ją na konsultację do chirurga i on zdecyduje, przedstawiając jej właśnie jak będzie wyglądał przebieg tej operacji, gdzie będzie blizna, wraz z nią podejmie decyzję, czy dalej zostaje i pracuje nad kondycją skóry, bo dla niego, dla dobrego chirurga ta skóra i jakość też ma znaczenie.
Mhm.
Dzięki temu ona będzie się szybciej goiła, ta pacjentka, szybciej wróci do siebie, więc tutaj często jesteśmy tak trochę na granicy i musimy balansować w zależności właśnie od kondycji skóry, ale też dużo od oczekiwań tej pacjentki.
Dobrze, to wykorzystajmy ten moment i ja dopytam panią doktor, jak tak pani doktor na mnie patrzy, to jakim zabiegiem zadziałałaby pani doktor na moją twarz?
Mhm. Mhm.
Co jest do zrobienia?
Ja tak.
Powiedzmy to szczerze.
Ja szczerze namawiam już od jakiegoś czasu na technologię i tutaj chciałabym mocno popracować właśnie z radiofrekwencją mikroigłową, jak również z laserami, aby tą skórę jeszcze bardziej ujędrnić, bo uważam, że delikatne popracowanie i stworzenie właśnie naprzemiennie stymulator, na przykład kolagen podawany w iniekcji wraz z radiofrekwencją jeszcze bardziej zagęszczą i dzięki temu ta skóra sama w sobie się zbiegnie i jeszcze bardziej poprawi nam się i owal, jak i po prostu przy uśmiechu nie będzie w ogóle drobnych zmarszczek.
Ogólnie jest też sporo strachu wśród pacjentek. Z czego to wynika, pani doktor?
Ponieważ też zabieg wykonany nieprawidłowo, zbyt agresywnie może nam uszkodzić, czy też kolokwialnie mówiąc rozpuścić tkankę tłuszczową, co wręcz może przynieść niekorzystny efekt i na przykład zamiast ujędrnienia i liftingu skóry będziemy wręcz mieć jej pogorszenie jej jakości i opadnięcie. Więc pacjentki, widząc też powikłania, które są w internecie, albo też słysząc o nich, są też sceptyczne do pewnych zabiegów i musimy więcej z nimi przegadać pewne kwestie i wytłumaczyć im, że właśnie praca na odpowiedniej głębokości, znając ich skórę, w żaden sposób właśnie nie będzie wiązała się ani z powikłaniami, ani też z przedłużoną rekonwalescencją, bo dzisiaj każdy chce szybko mieć efekty, ale też nie chce zbyt długo goić się.
Mhm. Mhm. Ale jak tak do pani doktor przychodzi taka pięćdziesięciolatka, tak uogólnijmy, to jaki zabieg z reguły się sprawdza?
Mhm. U tej pacjentki sprawdza się przede wszystkim dobry, mocny stymulator naprzemiennie z technologią, który w pierwszym momencie da odświeżenie tej skórze. Pacjentka będzie widziała, że ta skóra stała się grubsza i bardziej napięta. W żaden sposób nie zmieniły jej się rysy twarzy, więc zaczyna zyskiwać też zaufanie, widzi zmiany w lustrze i wtedy ta rozmowa z nią i pokazywanie jej w lustrze, o ile jesteśmy w stanie poprawić jej wygląd medycyną estetyczną, a o ile chirurgia plastyczna jest w stanie jej pomóc, jest tym momentem, kiedy musimy skonfrontować nasze możliwości z jej oczekiwaniami i wtedy zaplanować, czy pracujemy powoli tutaj, wykorzystując dermatologię estetyczną, technologię laserową, czy właśnie po tych naszej pracy ze stymulatorami, po poprawie kondycji skóry, jednak odesłać ją na konsultację z chirurgiem plastycznym, który dokładnie przedstawi jej wszystkie za i przeciw i ona wtedy świadomie będzie mogła podjąć decyzję i zdecydować się na zabieg.
Mhm. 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 Bo pewnie nie każdy tutaj wie, ale stymulator tkankowy, ja to tak rozumiem, to jest taka substancja, która stymuluje i pobudza mój kolagen, który ja mam już w skórze, do działania szybszego, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Dobrze rozumiem? Tak po prostu?
Tak, stymulator to tak naprawdę to wszystko, co podajemy pod skórą, bo musimy pamiętać, że nawet zwykły, czysty kwas hialuronowy jest poniekąd stymulatorem, ponieważ każda substancja, którą podajemy bezpośrednio do skóry i będzie powodować, że nasze fibroblasty będą na nowo produkować kolagen typu pierwszego, kolagen typu trzeciego, da lepszą jakość tej skóry.
Mhm.
Czyli nie możemy powiedzieć, że ten czy inny stymulator jest lepszy. Oczywiście jeden jest mocniejszy, drugi jest słabszy, ale tak naprawdę każda substancja podana, pod, podana w głąb naszej skóry będzie w jakiś sposób stymulować ją, czy, czy regenerować i powodować, że ta skóra nie będzie rozleniwiona.
Mhm. Mhm. Mhm.
A oprócz tego oczywiście pielęgnacja zewnętrzna, która jest dopełnieniem. Bez dobrej, tak, bez dobrej pielęgnacji w domu te nasze zabiegi, myślę, nie są w stanie dać tych stuprocentowych efektów.
Która jest bardzo ważna. A mówimy o witaminie C, o retinoidach, O czym jeszcze?
Mówimy o witaminie C jako o jednym z najsilniejszych oksydantów, który stosowany codziennie rano pod krem z filtrem będzie tą skórę rozświetlał.
Mhm.
Mówimy też o retinolu, choć musimy też uwzględnić, że też nie każda skóra nadaje się do stosowania retinolu, czy też retinoidów, czy ich pochodnych.
Mhm.
Musimy wybierać te substancje aktywne często słuchając potrzeb też skóry, bo u jednej pacjentki sprawdzi się o wiele bardziej, nie wiem, niacynamid, czysty kwas hialuronowy, czy kwas traneksamowy, więc tutaj jakby możliwości mamy dużo w zależności od typu skóry i też problemu, z jakim chcemy powalczyć.
Mhm. A jeszcze jestem taka ciekawa, czy coś ostatnio w medycynie estetycznej się pojawiło, co panią doktor zaintrygowało i jakby przykuło pani uwagę, nad czym pani teraz pracuje?
Mhm. Mhm. Wykorzystanie U S G, żeby zwiększyć bezpieczeństwo pracy w gabinecie i też jakby mocno wiedzieć, z czym mamy do czynienia, ponieważ często pacjentki, wędrując po różnych gabinetach, nie do końca wiedzą, co robią.
Robią różne rzeczy, tak. Co, co, co zostało zrobione, jak podane, czyli U S G twarzy.
Tak, U S G twarzy jest tą technologią, która pozwala nam zwiększyć bezpieczeństwo, też być takim Sherlockiem Holmesem i znaleźć, co w tej, co w tej skórze, czy co w tej buzi się skrywa i dlaczego na przykład ona wygląda w ten sposób, a nie w inny.
Mhm. Mhm. I jeszcze ostatnie pytanie na koniec. Czy jest jakiś taki zabieg, yy, który jest za bardzo, zbyt przereklamowany yy, i nie widzi pani doktor jego efektów takich wow?
To są niektóre ze stymulatorów, które są mocno hypowane w social mediach, a tak naprawdę efekty po ich podaniu są niewiele lepsze, a nawet czasem gorsze niż po klasycznej mezoterapii z kwasem hialuronowym i witaminami.
Mhm. I jeszcze takie na sam koniec pytanie. Nie wiem, czy pani doktor odpowie, nie musi, ale jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jakie zabiegi z medycyny estetycznej pani doktor stosuje, bo niedawno urodziła drugą córeczkę.
Mhm.
Gratulacje w ogóle. I świetnie pani doktor wygląda, krótko mówiąc. Co to takiego jest?
Mhm. Mhm.
Co działa?
Tak. Czyli teraz muszę odkryć, że to nie tylko geny, <laughs> ale to zasługa toksyny botulinowej, którą wykonuję przynajmniej raz w roku.
<laughs> Mhm. Mhm.
To również nici liftingujące, które miałam jakiś czas temu podane, żeby utrzymać owal. To również kwas hialuronowy, który mam podawany regularnie co dwa lata w okolicy skroni, bo tam najszybciej ten proces starzenia u mnie się pokazał, jak również dosyć regularnie wykonywany zabieg laserowy minimum raz w roku i mezoterapia.
Okej, okej, to już wszystko wiemy. Pani doktor odkryła kartę. Bardzo dziękuję. Ja z przyjemnością jeszcze raz bym się spotkała, bo mam jeszcze wiele, wiele innych pytań. Bardzo mnie cały czas ciekawi medycyna estetyczna, ale tak jak my tutaj dwie siedzimy, to jesteśmy przykładem na to, że medycyna estetyczna jest dla ludzi.
Mhm.
Dziewczyny.
Tak?
I można wyglądać dobrze i dalej mówić, że to zasługa genów.
Tak jest. <laughs> Tego się trzymajmy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Doktor Katarzyna Osipowicz była dzisiaj moim gościem. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.